No nie wszystko. No już, poczekaj, jeszcze nie. Dobra, dawaj powoli, tam rozgrzewkę możesz strzelić. Czekaj, co tam tutaj gdzieś?
Drodzy kibice, przed nami bardzo emocjonujący pojedynek. Za chwilę na naszym stadionie zmierzą się Legionovia Legionowa oraz zespół Hutnika Warszawa. Obie drużyny są na szczycie tabeli i walczą o awans do trzeciej Ligi Mazowieckiej. Serdecznie witamy mieszkańców Legionowa i okolic oraz kibiców naszych gości. Wydarzenie jak zwykle towarzyszy piknik sportowy wraz z mnóstwem atrakcji, które dla Państwa przygotowaliśmy. Na najmłodszych czeka bezpłatna strefa zabaw, gry i animacje, które poprowadzi sala zabaw Wyspa Uśmiechu Legionowo-Jabłonna, nauka profesjonalnego rysunku Sea Art Szkoła Rysunku, dmuchańce i mini zjeżdżalnie ufundowane przez firmę Aviotex, popcorn oraz wata cukrowa. W sklepie klubowym można nabyć koszulki z repliką pierwszego zespołu dla najmłodszych zawodników Akademii oraz innych. Konkurs z nagrodą ufundowaną przez nasz klub. W przerwie meczu i po zakończeniu zapraszamy Państwa do strefy cateringowej na zapiekanki, kiełbaski z grilla, kawę, gorącą czekoladę oraz piwo niskoprocentowe. Dla najlepszego zawodnika w dniu dzisiejszym ufundowany zostanie na weekend samochód firmy Bike Plaza Warszawa. Partnerami wydarzenia są Poezja Smaków Catering oraz Centrum Wspinaczkowe 7 Level. Podczas meczu będzie możliwość zgarnięcia voucherów na skorzystanie z oferty ośrodka po zakupie kiełbaski z grilla. 20 voucherów do wykorzystania dla Państwa. Chcemy także z radością ogłosić, że do grona naszych sponsorów dołączyła spółka Budet. Firma jest rodzinnym przedsiębiorstwem z polskim kapitałem działającym na rynku od 1989 roku. Początkowo specjalizowała się w produkcji wapna lasowanego, a od 1995 roku rozwija się działalność w branży cementowo-betonowej. Obecnie głównym profilem firmy jest produkcja betonu oraz sprzedaż i transport cementu, zarówno na potrzeby budownictwa mieszkaniowego, domy jednorodzinne, osiedla, bloki biurowcowe, jak i na projekty infrastrukturalne, drogi, mosty, tunele, wiadukty, lotniska oraz infrastrukturę kolejową. Przed Państwem pojedynek KS Legionovia, Hutnik Warszawa.
Przechodzimy do składów obu ekip. Drużyna gości wystąpi w następującym składzie. Z numerem 22 Jakub Bielak, z numerem 3 Sebastian Cuch, z numerem 10 Piotr Basiuk, z numerem 11 Patryk Winiarski, z numerem 13 Piotr Bujak, z numerem 20 Tomasz Kupisz, z numerem 23 Kacper Czapla, z numerem 25 kapitan zespołu Piotr Dobrogost, z numerem 44 Jakub Górski, z numerem 50 Michał Drabik, z numerem 97 Mateusz Bojdziński. Na ławce pozostają Multan, Kopeć, Rydelek, Bartoszek, Górecki, Gorczyca, Jackiewicz, Włodarczyk, Bartnik. Trenerem zespołu gości jest dobrze znany legionowskiej publiczności pan Michał Piros, asystentem trenera Łukasz Ślubowski, asystentem drugim Adam Szczepanik, trenerem bramkarzy Michał Bigajski i kierownikiem drużyny Kamil Średniawa. Zespół Legionovii wystąpi w następującym składzie. Z numerem 12 Kacper Rex, z numerem 2 Eryk Kwiatosz, z numerem 4 Ilja Kalpaczuk, z numerem 5 Dominik Ptaszyński, z numerem 6 kapitan zespołu Konrad Zaklika, z numerem 7 Hubert Michalik, z numerem 8 Kirylo Knysz, z numerem 10 Karol Ziąbski, z numerem 19 Jakub Karabin, z numerem 24 Bartosz Michalik i z numerem 27 Dariusz Zjawiński. W rezerwie pozostają Szymczyk, Waszkiewicz, Partyka, Witkowski, Skop, Chojnowski, Zaparuszewski, Konopski, Drapsa. Trenerem zespołu Legionovii jest Patryk Drewnowski, asystentem trenera Marcel Pruszkowski, drugim trenerem Piotr Olbryś, trenerem bramkarzy Jerzy Zych, kierownikiem drużyny Arkadiusz Wysocki, masażystą Bartłomiej Kuba. Dzisiejsze spotkanie poprowadzi trójka sędziowska. Jako główny Wojciech Janik, na liniach pomagać będą Patryk Elertowicz oraz Mariusz Łyżwiński.
No kurwa.
A, okej.
Zostawiłem to.
Brawami. Legionovia, całe białe stroje, Hutnik Warszawa, pomarańczowo-czarne. Szanowni Państwo, powitajmy na naszym stadionie trenera Hutnika, pana Michała Pirosa, który przez kilka lat był naszym szkoleniowcem. Witamy, panie trenerze, w Legionowie. A także Patryka Drewnowskiego, trenera Legionovii, powitajmy.
Jest, ale płatno. Nie, na YouTubie jest tylko zachęta, bo jak widzisz, tak to jest, jak klub powie, tak robię. Porozmawiaj ze swoim.
Tata, powiedz, żeby to wstawili tu za ławkę, bo im się to wypieprzy.
Trudno.
Ale nie to, kamera. Dobra, dajemy tutaj na ten. Na...
Dobra, stoisz tu, to stój.
Mogę sobie tu położyć rzeczy?
Możesz.
To dzieciaków tych, co piłki podają i...
Dobra, chodź. Kacper Rex!
Kurwa.